Witajcie moi kochani. No dzisiaj trochę późno, już dostałam od Was wiadomości, czy będzie czytanie, czy wszystko dobrze. Powiem Wam, kochani, no to przeziębienie, czy ten wirus, nie wiem co to było, daje popalić. Dodatkowo mam, kto obserwuje moją stronę na Facebooku, to wie, ile pracuję, więc dzisiaj jest taki dzień e, odpoczynku, regeneracji. No ale oczywiście nie chcę Was zostawić bez czytania. E, od piątku mam wolne, więc postaram się te wszystkie Wasze czytania prywatne ogarnąć. E, no i zobaczymy, jak to będzie dalej. <coughs> Przepraszam Was. Dzisiaj zrobimy sobie, kochani, lustro, ale zanim zrobię lustro, chciałam bardzo serdecznie podziękować takim kochanym duszyczkom, które e, właśnie dały mi na zajączka, więc ja sobie kupię tego zajączka z Linda <laughs> i, i wpierdzielę czekoladę, a co? No. Trochę jest mi ciężko oddychać, bo i nos zatkany i wiecie jak to jest, ale myślę, że dam radę. Także zrobię Wam to lustro. Gdyby się jakieś czytanie nie pojawiło w jakiś dzień, kochani, no to musicie mi wybaczyć, ale e, myślę, że wystarczy mi jeszcze siły, żeby chociaż e, jedno czytanie dla Was e, tutaj wrzucić. E, Także ta regeneracja u mnie trochę trwa, no próbuję jak mogę, no ale każda choroba to jest e, oznaką oczyszczania, więc niech się ten organizm oczyszcza. Ok. A teraz ruszamy z lustrem. Ja sobie najpierw potasuję karty. Dzisiaj wzięłam dwie karty tarota, które rzadko używam, e, od Giro Marchetti. I zobaczymy, co nam się pokaże. Zobaczymy sobie jego myśli, uczucia i kolejne kroki w Twoim kierunku. No i to samo zrobimy u Ciebie. Czyli najpierw sobie potasuję Twoje karty. A teraz sobie jeszcze potasuję jego talię. <laughs> Sama jestem ciekawa, kto nam się dzisiaj położy na tym moim stole. <clears throat> A ja zaraz po tym czytaniu, kochani, jadę sobie do ogródka na łono natury, poddychać świeżym powietrzem, bo tam jeszcze mam świeże powietrze. No, popatrzę na motylki, na pszczółki i na pewno e, dobrze mi to zrobi. A teraz, kochani, zaglądamy sobie w Twoją energię, w Twoje myśli, uczucia i co zamierzasz zrobić w jego kierunku, czy zamierzasz i co, i to samo u niego. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. I zaczynamy od Ciebie. Twoje myśli. Uj, czwórka buław. No, jesteście mocno połączeni. Dla Ciebie to jest połączenie bratnich dusz. Może się nawet zastanawiasz nad stałym związkiem z tym panem bądź panią. Panowie sobie odwracają. Ty widzisz siebie jako cesarzowa. Całkiem możliwe, że może mamy do czynienia z małżeństwem, z parą małżeńską, bo ty jako cesarzowa, czwórka buław, czyli możesz być jego żoną, może tak się widzisz. Co jeszcze myślisz? Przepraszam Was. O, i królowa kielichów. Bardzo ciekawa energia. Twoje uczucia względem niego. Mhm. I kolejne kroki. Za dużo. Jeszcze jedną kartę, proszę. <laughs> Okej. Ajajajaj. Co tu się zadziało? A na spodzie mamy diabła. To jest energia ogólna, czyli mamy uzależnienie emocjonalne, kochani. Może właśnie ta wasza seksualność jest mocna. Może są uzależnienia z twojej strony, z jego strony. Mm, także energia pfu, po twojej stronie jest mocna. A teraz przechodzimy do twoich myśli. Tu są bardzo ciekawe te twoje myśli. Dla ciebie jest to bardzo mocne połączenie, kochana. Ty myślisz właśnie o tym, jak mocne jest to połączenie, że jest stabilne, że chciałabyś może, jeśli nie jesteście w stałym związku, może chciałabyś utrzymać tą relację, bądź też marzy ci się połączenie tych bratnich dusz. Ale Mamy dwie energie, mamy cesarzowej i królowej kielichów. Kompletnie ambiwalentne energie. E, polaryzują niesamowicie, bo cesarzowa, no to wiemy, scala wszystkie królowe, siedzi na tronie. A królowa kielichów to jest ta altruistka, taka co kocha, tonie w uczuciach, dużo robi dla kogoś, jest bardzo uduchowiona. I teraz twoje myśli, jeśli chodzi o niego, to jest na zasadzie, ok, chciałabym połączenia, ale jak ja mam się zachowywać? Cholera! Czy ja mam być tą cesarzową, czyli w tej takiej mocnej kobiecej energii, siedzę na tronie i czekam, aż mnie ktoś zdobędzie? Czy mam być tą królową kielichów? I powiem Ci, kochanie, całkiem możliwe, że moje czytania się do tego yy, przyczyniają, że jesteś kompletnie rozbita. Czy masz słuchać Agnieszki i być cesarzową w poczuciu własnej wartości, nie robić nic, to do cesarzowej przychodzą wszyscy. Cesarzowa za nikim nie biega. To jest kobieta, która scala wszelkie królowe, która ma wszystko, jest wspaniałą żoną, matką, jest pełna ognia, pasji, uziemiona, hojna, dobra, mądra. Czy powinnaś być tą królową kielichów, czyli pokazywać mu uczucia, dawać dużo z siebie, e, właśnie. Mm. Ja nie powiem biegać za nim, ale to jest właśnie taka bardzo wyrozumiała energia. I ty na ten moment, kochanie, bardzo dużo myślisz o swojej energii. I teraz Wam coś powiem, dziewczyny. Jak już się zastanawiasz, to już jest manipulacja. Bo albo jesteś w energii cesarzowej, albo jesteś w królowej kielichów. Jeśli się zastanawiasz, którą energię mam wykorzystać, jak mam się zachowywać, to nie jesteś ty. To już zaczynasz kombinować, tu się włącza ego i mówisz, i właśnie, ach, to i tutaj muszę powiedzieć, albo zagram cesarzową, albo pozostanę w, w energii królowej kielichów. Kochanie, to, że będziesz grała cesarzową, on i tak odczuje to. Czyli po prostu bądź sobą. A jakie skutki tego będą, to tego nie wiemy. Bo cesarzową trzeba być całą sobą, nie tylko ją grać. Albo jesteś cesarzową, albo jesteś królową kielichów. Wszystko inne to jest, to jest gra. Jeśli jesteś w energii królowej kielichów, a grasz cesarzową, czy zachowujesz się jak cesarzowa, to powiem Ci, to, to jest odczuwane, bo to nie jest prawdziwe.
Więc tutaj, jeśli chodzi o Twoje myśli, to bym na Twoim miejscu, kochanie, to jest moja rada, zdecyduj się, czy chcesz być królową kielichów, czy chcesz grać cesarzową. A może jesteś cesarzową, a chcesz wejść w energię królowej kielichów. Mam nadzieję, że zrozumiale Wam to mówię. <clears throat> Nie można być cesarzową i królową kielichów. Gdyby obok cesarzowej, kochani, położyła się królowa denarów, to jeszcze można to połączyć. Ale cesarzowa ma siłę. Ja nie mówię, że królowa kielichów to jest słaba kobieta. Nie, ona ma swoje głębokie wnętrze. To jest naprawdę cudowna kobieta, która często zapomina o sobie. Ale mówię, cieniem królowej kielichów jest to, że często zapomina o, o, o sobie i za dużo daje, jak sama ma. A my nie możemy dawać bo, za dużo, bo wtedy nie ma równowagi. A uniwersum polega na tym, aby była równowaga. Także, kochanie, no te Twoje myśli są takie, warto to przeanalizować. Bądź szczera w stosunku do siebie. Twoje uczucia w stosunku do niego. Dziesiątka kielichów, śmierć i piątka mieczy. Na poziomie serca Ty widzisz go, czujesz jako no, spełnienie marzeń. To jest Twoja e, druga połówka, z nim możesz sobie wyobrazić szczęśliwą rodzinę. To jest jackpot uczuciowy. Z kartą śmierci w tej chwili na poziomie serca przechodzisz mocną transformację. Bądź też czujesz, że tutaj musi nastąpić transformacja w tej waszej relacji. A z piątką mieczy przestałaś walczyć. Czyli mogło być tak, kochanie, że z tego, owszem, to on jest twoim jackpotem, ale na coś, coś tutaj właśnie mocno przetransformowałaś na poziomie uczuć i twoje serce przestało walczyć. I powiem Ci tak, ja czuję Ciebie jako królową kielichów, która tyle dawała, dawała, kochała, dawała, dawała, aż w pewnym momencie po prostu jest zmęczona. Ja czuję tutaj zmęczonego wojownika. Ty już jesteś zmęczona tą, tą walką, tym zabieganiem o uczucia, robieniem, wszystko. Przeszłaś transformację i powiedziałaś, nie mam już siły, nie będę już walczyć. Co zamierzasz zrobić w jego kierunku? Hmm. Mamy szóstkę mieczy, mamy dziesiątkę yy, denarów i mamy słońce. Całkiem możliwe, kochanie, że Że ruszysz na spokojne wody. Może rzeczywiście mu zaproponujesz. Słuchaj, wiecie co, co słyszę? Chodź, uciekamy stąd jak najdalej. Wiecie, tak, takie, takie, taki obraz mi się pokazał. Jak to właśnie taka niespełniona czy zakazana miłość mówi, chodź, siadamy w samolot, lecimy na bezludną wyspę i żyjemy długo i szczęśliwie. I możesz wyjść z taką propozycją, że mu powiesz, chłopie, dawaj, jak ty mnie kochasz, to dawaj, bo ja ciebie kocham, bo ty jesteś moim szczęściem, bo ty jesteś moim spełnieniem. Chodź, ruszamy razem w swoją podróż. Możesz mu coś takiego zaproponować po raz ostatni. Ja tak czuję, że e, wywalisz kawę na ławę. Ale mamy tego diabła. Hmm, hmm, hmm. No i to jest to uzależnienie właśnie. To jest twoja energia. Ty jesteś cholernie uzależniona od niego. Na poziomie serca, na tym, wiecie, podświadomości, przestałaś walczyć, przeszłaś transformację, chociaż w dalszym ciągu go kochasz. Ale to twoje kombinowanie i w myślach, i w kolejnych czynach to jest właśnie ego. To jest ten diabeł. Bo to ego właśnie próbuje zmanipulować. I, ja, i to jest twoja energia manipulacji, kochanie. I tutaj znowu czuję, że możesz go rzeczywiście zaszantażować, że albo z tobą ruszymy, zaczynamy nową podróż, a jak nie, to ruszam sama. I ja będę szczęśliwa bez ciebie. Czyli tutaj, no, ego, ego i manipulacja z twojej strony, dlatego się pokazał ten diabeł. I co do tego doprowadziła? Twoja bezsilność, bo ty robiłaś, mówię, starałaś się, robiłaś, żeby utrzymać tą relację, żeby to się rozwinęło, a, a że nic się nie, nie, nie wydarzyło, no to serce dało sobie spokój, bo serce jest e, zmęczone. Ale twoje ego jeszcze nie daje za wygraną. Ty jeszcze kombinujesz, cesarzowa czy królowa kielichów. A jak go zaszantażuje, no to może się coś zmieni. Zobaczymy teraz, kochanie, co uniwersum nam powie do twojej energii. Co uniwersum nam powie do twojej energii. Jak oni to widzą.
No, że cały czas pracujesz nad tą relacją. Tutaj jest ciągle praca i tu jest i, i głowa, głowa, głowa. Bo serce, mówię, serce chce odpoczynku. Ale ty cały czas pracujesz i chcesz pracować dalej, nie odpuszczasz. I dlatego mówię, czuję tu taką twoją energię, to jeszcze spróbuję tego, jeszcze spróbuję tego, bo już wyczerpałam wszystkie e, możliwości, ale jeszcze sprób- może spróbuję to, a może spróbuję szantażu, a może spróbuję mu pokazać właśnie, że się oddalam. Jestem cholernie szczęśliwa. Jeśli to jest grane, kochana, bo, bo grasz cesarzową, to on i tak to odczuje. No. Okej, to mamy Ciebie. Jeszcze zobaczymy, jaka runa leży na Twojej energii. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa leży na Twojej energii? O, mamy kość i teraz rzucę i zobaczymy, jaka runa. Mamy otale, czyli to jest bardzo mocne połączenie. I mamy dwa razy kenas. Dwa ognie, kiedy się złączą, no to jest wybuch, kochanie. Także z Twojej strony, powiem Ci tak, ja tutaj czuję tą, tą runę, tą otalę, to jest runa łączna, dwa razy kenas łączą otale, dwie otale. E, wiesz co, to, to jest tak, jakbyś próbowała zagasić ogień ogniem. Czyli nic dobrego z tego nie wyjdzie. Ty będziesz próbowała swoim ogniem rozpalić jego ogień po to, żeby się znowu połączyć, czy aby to połączenie pozostało. Ale już Ci mówię, że, że to, tak, to, tak to być nie będzie. Tak jak Ty sobie to planujesz. Tu może być naprawdę wybuch, wybuch wulkanu. Także hmm, ciekawa energia. Bardzo ciekawa energia dzisiaj, kochani. Słyszę krzyk rozpaczy. Jeszcze spróbuję to i to i to. Ego, ego, ego. Wiecie, jak ja zawsze mówię, dusza to jest mistrz, a ego to jest świnia. No. Także przemyślcie, czy te wasze, kto tu idzie w rezonans oczywiście, ja nie mówię, że wy wszystkie jesteście w tej samej energii, ale przemyślcie, czy, czy jeśli idziecie tu w rezonans, czy to jest naprawdę właściwa droga. Ok. To teraz <clears throat> zaglądamy sobie, kochani, w jego energię. Tu jestem ciekawa. Jego myśli na ten moment, jeśli chodzi o Ciebie. Jego myśli. O, rycerz denarów, dwójka kielichów.
I piątka buław. Jego uczucia. Nie, to za dużo zdecydowanie. <clears throat> Jego uczucia. Dziewiątka buław. Dwójka denarów. I rycerz mieczy. I kolejne kroki. Ósemka buław. <laughs> Słońce, to samo co u Ciebie. Zobaczcie, na poziomie myśli Ty miałaś czwórkę buław, czyli to połączenie bratnich dusz, on dwóch kielichów, również to samo. I paź mieczy. A na spodzie mamy siódemkę denarów. Cierpliwość, będziemy zbierać plony. Jak nie ma co robić, to nie rób nic. O tym mówi siódemka denarów. Ty nie przyspieszysz tego, że nie wiem, jak będziesz ciągła za trawę, to ona szybciej urośnie. W takiej energii on jest. Niczego się nie przyspieszy. Wszystko w swoim tempie. <clears throat> Dobra. To ruszamy z jego myślami. No jako rycerz denarów, dokładnie to też pasuje do tej siódemki denarów, czyli do tej cierpliwości. Pan ma czas. Pomalutku mamy plan. Pomalutku, jak tu pomalutku ruszyć w jej stronę. Z dwójką kielichów. To jest ta moja druga połówka. Tu jest mocne połączenie. On dużo myśli o tym waszym połączeniu. To jest, wiecie, ta pokrywka na garnek. Pasujecie do siebie jak nikt. Ale z piątką buław on musi, tutaj jest jeszcze taki wewnętrzny konflikt. Co robić, co robić, robić, nie robić. E, takie docieranie, przecieranie, to jest taka karta sabotażu. On jeszcze, powiem Wam, rozważa takie wszystkie za i przeciw. Na poziomie serca dziewiątka buław, obciążenie. I powiem Wam tak, ta piątka buław to jest ten sa- sabotaż, czyli wymyślam powody, dla którego miałbym się nie połączyć. Dziewiątka buław to są te moje przeszkody, które ja sam sobie buduję w tej relacji. Dwójka denarów to jest żonglowanie dwoma opcjami, bądź też karta niepewności. Dużo niepewności, a z rycerzem mieczy na poziomie serca jest w takiej ostrej energii. Czyli na poziomie serca mamy to obciążenie, tą niepewność. On nie jest pewien ciebie. A z rycerzem mieczy on by chciał wpaść, powiedzieć, co myśli i wypaść.
Tu czuję właśnie takie obciążenie, ale jednocześnie niepewność i ostra energia w Twoim kierunku. Ostra taka, wiecie, nie, że, że jest na anty, ale taka chęć działania, bo rycerz mieczy, tak jak mówię, po trupach do celu, on wpadnie, nie wiem, wpadnie na pole z rzepakiem, wszystko zniszczy i leci. Nieważne, czy już po rzepaku. Dokładnie w takiej energii on jest. Może to jest ta chęć działania również w Twoim kierunku. Obciążenie, niepewność, chęć działania. Dużo, dużo walki z samym sobą tutaj jest u niego. Może, wiesz, odczuwa Twoją energię, no bo się odczuwacie, no nic innego nie można powiedzieć, nie? A teraz kolejne kroki, kochani. Ósemka buław, no będzie komunikacja. On ruszy w Twoim kierunku, to będzie bardzo gorąca komunikacja. Może Ci też, bo ósemka buław to jest też karta podróży, a jeszcze mamy kartę słońca, więc może być tak, że Ci może zaproponować podróż w ciepłe kraje. Ok? Ale jeśli nie, to tu będzie dużo gorącej komunikacji. Z kartą słońca on będzie chciał, aby ta komunikacja doprowadziła do, do szczęścia, do pomyślne, pomyślnego rozwoju tych Waszych działań. Aczkolwiek karta słońca, pamiętajcie, kochani, również w tarocie jest kartą egoizmu. I on Cię będzie mocno obserwował z paziem mieczy. Ty będziesz cały czas obserwowana. I mówię, on będzie kierowany tym egoizmem, będzie próbował właśnie, wiecie co, no, brakuje mi tutaj w sumie kielichów, wiecie? Ta dwójka kielichów w jego myślach, no oczywiście, że są uczucia, ty do niego pasujesz, ale wszystko inne, no brak tych kielichów. U ciebie mamy te kielichy, u niego nie mamy, ale już mamy, mamy w sumie e, lustro, bo oboje chcecie tego szczęścia w kolejnych krokach. No dobra, to zobaczmy, co uniwersum, ale mówię, on jest cierpliwy, on, on układa plan, ale jeszcze się, yy, mówię, bije z myślami, jeszcze jest dużo niepewności, najchętniej to bym wpadł, zrobił zamieszanie, ale jestem za bardzo obciążony, ale na koniec i tak nie wytrzyma i będzie się z tobą kontaktował. Jeśli jest poblokowany, nie macie kontaktu, czyli nie może się z tobą skontaktować, no to i tak cię będzie gdzieś tam obserwował. No i zobaczmy, co uniwersum powie do jego energii. On chce, żeby między wami zapanował porządek, kochanie. On chce tego porządku. Zobaczmy jeszcze, jaka runa leży na jego czytaniu, na jego kartach, na jego energii.
A u niego mamy, dla niego to jest miłość, to jest, ta miłość to jest bogactwo, o, no. I on będzie chciał ruchu, on będzie chciał ruchu, on będzie chciał poczuć znowu to bicie serca, no i bo on tutaj coś zrozumiał, jeśli chodzi o Ciebie. Bo mamy runę Anzus, to jest runa Boga Odyna, zrozumienie, no i Rajdo to jest ruch i bicie serca, kochani. Czyli ponieważ coś zrozumiał, będzie chciał tego ruchu. A zobaczymy Waszą wspólną energię. Ty odgrywasz bardzo ważną rolę. I wiecie co? Dziewczyny, pozostańcie sobie wierne. Nie grajcie nikogo. Bądźcie takie, jakie jesteście. Nie uważajcie na słowa, nie noście masek, nie grajcie cesarzowe, jeśli się nie czujecie w tej energii. Jeśli chcecie być w energii Królowej Kielichów, to dobrze, to powiedzcie, że go kochacie. Pozostańcie sobą, pozostańcie sobie wierne. Ciekawa energia. A runa wspólna dla Was. Runa wspólna dla Was. No. Mamy Aiwas. To jest jeszcze na sercu, czyli połączenie bratnich dusz. To jest bardzo mocna e, miłość duchowa, a Aiwas to jest też nowy portal. I tak naprawdę ten portal może się otworzyć, ale tylko wtedy, jak Ty zostaniesz sobie wierna, jak się nie będziesz naginać, jak nie będziesz um, dostosowywać się do sytuacji, jak nie będziesz w ego, jak nie będziesz kombinować. On to odczuje, bo Wy jesteście połączeni na poziomie duchowym, słonko, i on to odczuje. On będzie wiedział, że Ty kogoś grasz. Także pozostań sobie wierna, a wtedy może się otworzyć nowy portal między Wami. Zobaczmy, co powiedzą anioły do tej Waszej energii. Czyli czekajcie, no tak naprawdę to mamy... Powiedzcie, Ty masz ładniejsze karty. Tylko mówię, dużo ego. A u niego znowu e, duże obciążenie, niepewność, sabotaż, no ale oboje chcecie szczęścia w, tym, w tej relacji. To, to jest pewne. Czy widzicie się również jako szczęście? Mamy nową miłość. Jakaś nowa osoba obudziła w tobie romantyczne uczucia. I ogólnie ta, mm, ta karta mówi o tym, że w moim tłumaczeniu, że na nowo rozbłyśnie ta miłość. Może jest na ten moment uspana, stąd u Ciebie takie kombinowanie, nie? Co zrobić, co jeszcze mam zrobić? A u niego jeszcze taka karta sabotażu, ale tak naprawdę to oboje chcecie tego szczęścia. Dobra. Zobaczmy, jakie przesłanie mają dla Ciebie anioły w, tą, w tej relacji.
Pozostań w zaufaniu. W zaufaniu do siebie i do działania Bożego rytmu. A jaki przekaz mają dla niego? <clears throat> A jaki przekaz mają dla niego? Tak, ty masz pozostać w zaufaniu, czyli wierzyć w to, a on też ma w to samo wierzyć. Czyli praktycznie oboje musicie zostać w zaufaniu. A dla was obojga bez paniki. No, spokojnie, spokojnie, robaczki wy dwa. No, okej. Okay. Dobra, kochani, to tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że yy, wyciągnęliście odpowiednie impulsy. Weźmiemy jeszcze te znaki zodiaku, chodźcie. I zobaczymy, jakie znaki zodiaku się nam pokażą. A mamy jedenaście. A mamy szczelca dziewiątka, mamy niedziela jedynka, dwójka poniedziałek. Mamy wagę siódemkę i mamy sobota siódemka. No to może się coś wydarzyć. W sobotę, niedzielę, poniedziałek dla wagi, dla szczelca, to jeśli macie z kimś takim coś wspólnego. I jeszcze mamy dziesiątkę. No dobra, to co? To zostawiam to tak, kochani. Życzę Wam pięknego dzionka, popołudnia i do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaczki.